Cześć, witam z powrotem na moim kanale, jestem Kasia, jeżeli jeszcze nie wiecie, i e, tworzę filmy o tematyce fashion, ale fashion z drugiej ręki. Także e, zostańcie ze mną na dłużej, jeżeli też Was to interesuje, i zapraszam oczywiście do obejrzenia moich innych filmów. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, no to powoli nam się robi chyba taka seria, bo to jest drugi film z tej kategorii. Jeżeli nie widzieliście pierwszej części, tutaj macie linka. W każdym razie e, dzisiaj seria z rajstopkami. Rajstopki z dawnych lat, jak ja mówiłam, w moich lumpeksach tutaj w Holandii jest ich naprawdę dużo. I one są nowe, zapakowane, więc można sobie popróbować, pokupować i zobaczyć, czy one w ogóle po tym czasie jeszcze działają. Jakość jest totalnie inna niż takie rajstopy, które teraz nosimy, jak mam być szczera, ale możemy się świetnie pobawić ze stylizacjami, także zapraszam do oglądania. Dzisiaj mam dla Was trzy pary rajstopek i zrobiłam mały research, bardzo ciężko cokolwiek znaleźć, żadnej tak dokładnie nie znalazłam, ale tak sądząc po, po tym designie, bym powiedziała, że to są rajstopy z lat osiemdziesiątych. Te mogą być najnowsze, e, może jakieś wczesne lata dziewięćdziesiąte, ale reszta to są rajstopy z lat osiemdziesiątych. I mamy taką tutaj jedną y, niemiecką wersję i to są rajstopki białe. Zrobię Wam oczywiście przebitki. Rajstopki białe, design jest bardzo słaby. Jak widzicie, takie rajstopy kosztują pięćdziesiąt centów, także możemy się bawić i próbować. Mm, e, specjalnie nauczona trochę tym e, wcześniejszym odcinkiem, gdzie jedne rajstopki niestety okazały się dla mnie za małe. Starałam się brać jak największy rozmiar i mamy tutaj, wydaje mi się, że właśnie największy rozmiar, czyli czwórkę, czterdzieści cztery czterdzieści sześć, więc zobaczymy, niby sześćdziesiąt den, ale one wyglądają jak jakieś dwudziestki max. Następnie mamy um, taką e, niebieską, e, nie, niebieskie opakowanie, ale rajstopki są czarne i takie mm, w taką krateczkę. E, w poprzednim odcinku miałam dosłownie chyba taki sam wzór brązowy i mi się one bardzo podobały i ja bym bardzo chciała takie rajstopy. One okazały się niestety dla mnie za małe, a bardzo szkoda, więc mam nadzieję, że te czarne będą ok. I tutaj również mamy czterdzieści czterdzieści cztery, czyli jakby powiedzmy trójkę, bym powiedziała. No i tu jest napisane, że jest made in Italy, więc zobaczymy. I ostatnia para, takie trochę inne e, opakowanie. Mamy to coś, tak? Są to rajstopy zielone, tak jak widzicie. dwadzieścia den, czterdzieści czterdzieści cztery. No i to już jest e, no, typowo holenderska produkcja, widać, z Mijdrechtu, e, więc zobaczymy, e, jak one wyglądają i jakie stylizacje dla Was przygotowałam. Zapraszam do oglądania. Okej, pierwsza stylizacja e, to takie połączenie. Zostawiłam ten golf, bo on ma takie zielone, oliwkowe właśnie paseczki. Do tego wełniana różowa spódnica. No i oczywiście rajstopki. Ja Wam zrobię gdzieś tutaj przebitki w całości, jak to wygląda. Wiecie co? Te rajstopy nawet nie są takie złe, z tym, że rozmiarem są ok, z tym, że bym powiedziała, że są takie Takie bardzo tępe jakby. Ja nie wiem, czy to jest kwestia, że te rzeczy już po prostu, no wiecie, no lata osiemdziesiąte, no to to jest ze czterdzieści lat powiedzmy około. Yy, I, i, i ten stretch, ta guma kiedyś była inna, czy ta rozciągliwość przez ten czas yy, jakby traci yy, materiał, nie wiem, bo one są bardzo mało rozciągliwe, są zdecydowanie inne niż takie rajstopy, jakie znam, yy, ale wyglądają naprawdę spoko. Do tego dołożyłam jeszcze mój taki pistacjowy sweter, który robiłam na szydełku. Ja wiem, że w każdej <laughs> mojej stylizacji jest jakaś moja rzecz, ale ja naprawdę mam tego dużo w szafie po prostu. Ja te rzeczy noszę, używam, enjoyuję, dlatego tak jest. Także jak widzicie, wygląda to tak. Bez sweterka, po prostu zwykły golfik, różowa spódniczka, no i białe rajstopki. Trochę jak taki przedszkolak, zawsze mi się wydaje, takie białe rajstopy kojarzą z jakąś taką właśnie <laughs> małą dziewczynką, bo z tego nie wiem, jakoś tak wtedy nosiło się takie białe rajstopki, ubrane w taką piękną sukienusię. Ale myślę, że jako osoba ponad trzydziestoletnia też spokojnie mogę się tak ubrać, nie? Następna para. Następne rajstopki, następna para to te czarne, te takie trójkąciki i powiem Wam, sukces! One pasują, jestem mega zadowolona, bo bardzo mi się podoba ten wzór, moim zdaniem bardzo ładnie wygląda na nogach, tak jakby trochę je wyszczupla, wysmukla. Więc tym bardziej, że nie wiem, czy to jest jakiś szał na rajstopy ze wzorkami, ale ja, ja mam szał na rajstopy ze wzorkami, więc będę na pewno z chęcią nosić. I tutaj bardziej może w takim niebieskim klimacie teraz, czyli mamy taką um, satynową, um, bieliźnianą sukienkę, do tego golf, bo jest zima i ubieram się po prostu realistycznie do pory roku, jaka teraz istnieje, tak żeby było mi po prostu ciepło. Do tego mój sweter z Hiszpanii, miałam wreszcie okazję go założyć, w sensie wystylizować. No i też mój najnowszy nabytek, czyli butki Bronxa niebieskie, bo ja doszłam do wniosku, że za mało mam niebieskich butów, niebieskich, w ogóle kolorowych butów. No i ostatnio trochę powiększyłam swoją, że tak powiem, kolekcję, więc to może się nawet jakimś filmem skończyć, ale fajne takie w retro stylu, moim zdaniem wisienka na torcie. Okej, słuchajcie, chyba mamy mały filmowy sukces, ponieważ wszystkie pary pasują. Także na przyszłość to też jest dla mnie jakaś taka rada, aby brać jednak te większe, bo myślę, że no mniejsze, tak jak w poprzednim filmie, po prostu są na mnie za krótkie. Ja nie jestem jakaś super wysoka, ale może kiedyś ludzie byli po prostu niżsi pewnie, nie? No i prezentuję Wam ostatnią moją stylizację i <laughs> kojarzy mi się jak jakaś taka rusałka trochę, taka rusałka z biura. No, <laughs> głównie pewnie przez te nogi, przez te rajstopy, no bo rajstopy to jest dwadzieścia den, także one są takie, jak widzicie, cienkie i przez to ym, No nie wiem, czy mi się to podoba, jak mam być szczera. Wygląda to fajnie, mega pasuje do tych moich zielonych kozaków. Myślę, że spokojnie bym się tak ubrała. Z tym, że ja się bardzo nie lubię z rajstopami dwadzieścia jeden, bo one żyją ze mną naprawdę chwilę tylko, więc myślę, że to było jedno założenie i wracałabym już do domu z pracy w porwanych rajstopach albo bez w ogóle. W każdym razie tak to wygląda, dajcie znać, czy Wam się podoba. Na przebitce zobaczycie mnie w całej okazałości i powiem Wam, że te są jakieś najbardziej milusie. Naprawdę najbardziej miłe w dotyku i to są też naj... nie, to nie są największe, ale one się wydają największe. Naprawdę takie, że ja bym jeszcze mogła być wyższa, jeszcze bym je naciągnęła. Też żadne z nich nie uciskają mnie w pasie, także naprawdę, naprawdę fajnie.
Ok, podsumowując, no dru- druga część okazała się większym sukcesem niż pierwsza, ponieważ tak naprawdę wszystkie rajstopy pasują i wszystkie spokojnie mogę nosić. I na pewno będę nosić. Także to był super eksperyment, który mi sprawia mega dużo przyjemności. Jeżeli jesteście zainteresowani, to będą powstawać pewnie kolejne części, jak będę znajdować kolejne rajstopki. Także bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Słyszycie może mojego psa, który właśnie wchodzi po schodach. Więc e, dla, na mnie już czas. Zapraszam e, na mojego Instagrama, zapraszam do sekcji komentarzy. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie ślad. Lajkujcie, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!